To może, może wybierają sobie przede wszystkim młode osoby, dobrze?
O.
Tam ewentualnie byśmy mogli się wszyscy tu podpisać, jakbyście chciały później pozbierać sobie autografy, dobrze?
<laughs> No.
Tak jest. To ja to zostawię, kto komu to uważa.
Jasne.
Ja bym mógł nawet zasugerować, że tą na przykład bym dał już Kalinie, jako najmłodszej naszej tutaj uczestniczce.
No zasugeruj, bo tak pewnie będzie niemożliwe. Jakiej tam salfetki?
Siadajcie.
Na razie, na razie.
Natomiast inne są tutaj do wyboru, dobrze?
Mamo, siadaj. Mamo, siadaj.
Proszę bardzo. A teraz chciałem was poprosić o taką jedną rzecz.
Siadaj sobie.
Ponieważ y, zjazd rodzinny jest wydarzeniem wielkopomnym i tutaj mój zięciu mnie zawsze pomaga i wspiera, to jest moja, pod,
Kalinka, siadaj.
Pomaga.
pod, moja podpora.
Sufler, sufler! Brawo dla suflera!
To chciałem, chciałem Państwa wszystkich szanownych prosić o, o taką, taką, taki moment podkreślenia w stosunku do mamusi, do, nas, do seniora tego spotkania, tego całego
<laughs>
Tego rodu.
rodu i jako przedstawiciel tego zgromadzenia serdecznie mamusi podziękować za to, że jest, że jest mamusia,
Że Krzysiu ją dowiózł.
Z
Że mogła być
że jest,
nami.
jeszcze raz z nami.
że jest mamusia przede wszystkim y, autorem tego zgromadzenia.
Zamieszania.
Bo to tak jak wielkie drzewo, które po prostu rośnie i daje owoce, to mamusia właśnie tak wydała taki owoc, że dzisiaj możemy tutaj wszyscy być. I oprócz, oprócz tego, że dzieci tu przyjechały razem z tymi dziećmi, szwagrowie, kochani, zięciowie i wszyscy, którzy z tą rodziną się związali. Bardzo mamusi dziękujemy, że mamusia tyle ofiarnej swojej pracy, poświęcenia, wysiłku nie szczędzi nam, że do tej pory żyje, że do tej pory, nie wiem nawet, czy ktokolwiek z nas wie, ile jeszcze mamusia nam wszystkim pomaga. Bez względu na to, czy ktoś wie, czy nie wie, to ja bardzo dobrze o tym wiem. Jak bardzo dużo pomaga. I no to dzięki Bogu.
Wszyscy wiedzą.
W każdym bądź razie niech mamusia nam żyje jak najdłużej jeszcze, bo dzięki mamusi my wszyscy czujemy się znacznie lepiej.
Skąd ten Mercedes?
Bóg zapłać i wszystkiego dobrego.
I też trzymamy się kupy chyba.
Zdjęcie rób tam.
Zrób zdjęcie.
Proszę bardzo.
Mhm.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję, ale dziękuję przede wszystkim Panu Bogu. To jest łaska Boża, więcej nic, to nie jest moja zasługa, tylko łaska Boża. Tak, jedno tylko bym chciała, żeby wszyscy byli tego pewni, że bez Boga ani do proga. To u mnie jest jedno największe marzenie. Wszystkich moich najbliższych, żeby byli wszyscy razem i wszyscy jedno wiedzieli, co ja mówię.
Kwiatki zasłaniają.
I to jest rzeczywista prawda.
Mm.
Nic z mojej zasługi tu nie ma, tylko wszystko Boża łaska. Tak Pan Bóg chce, tak kieruje.
I, i zdrowiem, i siłą, i, i dziećmi. No ale jednak musi być każdy swego zdania. Pan Bóg nie wymaga siłą o nikogo, ale Pan Bóg by chciał jak najlepiej dla każdego. Każdy powinien o tym wiedzieć i być poddanym wszystkiemu dobru Bożemu.
Ileż to było tych filmów?
No, dziękuję za wszystko.
Brawo.
A, ma, a mamusi dziękujemy za mamusi rolę w tym. Dziękujemy bardzo. Bóg zapłać jeszcze raz.
No, babciu, kwiaty na dół, proszę, bo ja ci w ogóle buzi nie widzę.
Teraz ja.
Ja tylko kwiatki widzę.
Nie tak, ale kwiat, kwiat, o.
O, super. Świetnie.